Witam cię, człowieku, bardzo serdecznie. Wszystko, co tutaj zobaczyłeś, odbyło się na Twitchu. Link masz tutaj oraz w opisie. Zapraszam cię również na naszego wspaniałego Discorda. A tymczasem nie przedłużam i co? Miłego oglądania. Na razie!
Tam był chyba. Tam był! Kurwa, babci nie ma.
Flip out before dinner was done?
Nie, nie, ja zjem twój obiad. Zjem, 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 zjem.
God damn! Ah! How am I gonna replace this?
Ja pierdolę! Co? Kurwa, czołg!
You're wasting your time!
A! No co jest? Jak on mnie złapał? Puść mnie! A! No co? Jak mnie złapał znowu? No kurwa, zostaw mnie!
I got the gift running all through me. All through me.
Aha! Ała! No puść to! Uciekaj! O! Jestem po łapach! Weź to! Spierdzielaj!
Come on! Come on!
A! Gdzie to było to do otwarcia? Tu? O, o.
Stay right there.
Gdzie to było to coś do otwarcia? O, on tu jest! O! Kościół! Tutaj coś było do otwarcia? No szach! O, fuck. Tatusiek? No? Chodź, chodź.
I told you, don't you fuck with me.
Nie zadzieram z tobą, zostaw mnie po prostu. No czemu on mi łapie za każdym razem? Co? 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 Oła. Tu jest? O tu! Jak nie mogę tego tutaj użyć? Przecież to jest klucz! Ewidentnie do tego. Fuck. Przecież ja biegać nie mogę. Jak do klapy klucz?
You came to the wrong house, boy.
Zostaw mnie. Ła, ła.
Came to the wrong house, boy. Poor thing.
Noga?
This to fix your leg. You can do it.
Tato? Mogę? Naprawdę? Dajesz mi fory, czy co? W naszej zabawie?
What the fuck?
No właśnie, dokładnie wyjąłeś to z moich ust. Co tatuś tu jest?
It's Daddy.
Dobra, puść to! Tu?
Oh, I was so worried about you.
Ła, tato! Tak się nie bawimy. Dobra, ła, przesuń się, kurwa, mapiszonie. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Ja mam klucz, ale to myślałem, że tutaj tej szafki to jest.
You're alone, and now you're gonna die that way.
Do dziury której dziury? Tej w ziemi? Tej takiej, tej? Tam w podłodze takiej? Kurde, przecież tam były te druty kolczaste, nie mogłem tam skoczyć. Ja pierdzielę, jaka ta gra jest stresująca dla mnie. A jak przynajmniej miałem sikierę albo pistolet, to mogłem się bić z ludźmi, a jak tak muszę uciekać, to mam lipę. Nie jestem dobry w uciekanki. Babcia, weź tego tatę, proszę. Zginęli. Dobra. Jest dalej, dobra. Tu nic nie było. Nie. O, tak, tu była amunicja i ziele za tym. Dobra. Jeszcze zobaczę tą klapę w takim razie. Kurde, on mi skręcił rękę, kark, wszystko. Tutaj klucz jest potrzebny do tego? A jest taki klucz, bez kitu, ja tu łańcuchy widziałem tylko. TT. Dobra.
Chodź, tatuś. Czekam na ciebie. Teraz już wiem, co mam robić. Chodź. Tatuś. O, znak, garaż.
Just slip out before dinner was done?
Nie, nie myślałem, że się wymknę. Czemu się znowu tego... Jeszcze nie mam, przecież on tam był!
You wasted your time!
Idę po klucz dopiero.
Wait. Don't worry, I'm still here. You came to the wrong house, boy.
No co? No przecież używałem! No gościu! No nogę mi obciął znowu? Przecież go nie było nawet chyba teraz przy mnie. Pierdolę tą nogę, otwieraj to. No nie.
You can do it.
Muszę to zrobić. Noga. Moja piękna noga.
Hurry up, Ethan. You better now?
No jeszcze nie, nie użyłem. Kurna, medycyna zaawansowana.
What the fuck?
Aaaa!
Get it!
Daddy! Daddy, please don't hurt me. Don't hurt me. No more. Daddy's love. Daddy's don't hurt me.
Oh, you know what? Fuck it.
Don't hurt me, daddy. No more. Nie ma mnie tu. Składane nogi, no. Zarąbiste. Jak się nie gra w tą grę.
Daddy, don't hurt me. No more. Kurna, chodzi, stupie tam tymi nogami. Starożytna moneta. Może go przekupię teraz, co? Ej, tato, bo od ciebie znalazłem, kurde, starożytne monety. Chcesz się odczepić? Ode mnie? Jezu! Misiek! No by miał zawał serca przyprawicie, no. Ja w to nie gram sam już. Ale cuchną. Tak, nowy zapis. Kończymy chyba na tym zapisie dzisiaj. Bo ja nie wiem, czy ja to polecę dalej. O. Nie. Nie kończymy na tym zapisie? Dawaj do północy? Ale zapisu może nie być. A co wtedy, jak zapisu nie będzie, będę musiał od tego momentu przychodzić znowu? Bo te zapisy całkiem są mocno porozrzucane, co nie? Co to? Moneta instynktu. Tak. Ty, zobaczcie, ile rzeczy mam w skrzynce. Wiadomość od mi. Nie, dobra, w sumie walić tą wiadomość od niej. Moneta Co to jest w ogóle za starożytna moneta? Stara okolicznościowa moneta. Po co mi ona? No, podobno tego rodzaju monety wywierają szczególny wpływ na ich posiadacza. Zadaniem tej jest wzmocnienie ciała. Biorę jakąś monetę z obrony, ty. Monetę obrony. Moneta ataku. Skrzynka od Zoe zawiera przydatne przedmioty. Skrzynka od Zoe zawiera przydatne przedmioty. Moneta instynktu. Skrzynka od Zoe. Czego to jest tego aż tyle? Moneta przeładowania. Może zioło tutaj zostawię po prostu? Po co mi to zioło? I wezmę na przykład monetę, ogólną kondycję zwiększę. O, to jest spoko. Nie wiem, zobaczmy to.
Skrzynka od Zoe. Otwieramy. O, robimy opening, co? Dostałem proch strzelniczy, który można włożyć do naboi, połączyć z chemikaliami, utworzyć amunicję i ulepszoną amunicję. O, nice. Dobra, okej. Otwarta skrzynka zawierała, to jak zawierała, to już nam niepotrzebna, tak to zawierała. Wyrzucę to. Nie można wrzucić, wysłać go do skrzyni? Tak. Otwórz. Jakaś apteczka i wydajna apteczka i zioła dużo. Te skrzynie to rozumiem, że w nich będzie się moje EQ chyba przechowywać jakby. Czekaj, na razie odłożę te monety, żeby mieć miejsce. Te zioła. I tu będę craftował jakieś? Że craftowane jakieś będzie? Oj, sorry. Skrzynka. Otwarta skrzynka, otwarta. Miałem jeszcze jedną nieotwartą. O, ta jest nieotwarta. Otwieramy. Naboje do strzelby. Proch strzelniczy. O panie. Jak my teraz loaded jesteśmy na tych. Loaded z ammo i w ogóle. Proch strzelniczy, bo to do craftowania to odłożę na razie. Da się to jakoś przesuwać? Widzę, że ta gra jest chyba na konsolę stworzona, bo tak te przenoszenie tego to jest takie niezbyt intuicyjne, przynajmniej na myszce. Obrony se weźmiemy. Weźmiemy se sobie monetę. Gdzie jest ta uniwersalna? Mamy ją cały czas wokół, tak? Uniwersalna, ataku, obrony. Brać te monety, czy ten, czy zostawić je tu, bo to jednak jak nam się zapełni. O, mogę to przenosić, dobra. Monetę ataku. Instynktu co robi? Instynktu tu jest. Wywiera szczególny wpływ na ich posiadacza. Zadaniem tej jest wyostrzenie instynktów bojowych po prostu. Nie wiem, cokolwiek to znaczy. Ale myślę, że ja to będę biegał jak powalony zawsze i się pewnie obrony mi najbardziej jest przydatna. Wezmę może dwie obrony, żeby nie ginąć tak łatwo. Nie wiem, czy to ma jakiś tam wpływ, nie wiem, jak to tam jest też z tym wszystkim. Mam jeszcze 4, z tego co rozumiem, to mam jeszcze 4 miejsca. Nie, no dobra, jedną obronę wezmę sobie jeszcze jedno miejsce tutaj chyba wolne zostawię. Zapisaliśmy. Mapa głównego domu. Śmierdzące skarpetki.
Telefon, szafeczka, a w szafeczce chemikalia i zioła. Tab, połącz przedmioty WQ. O, jest połącz. Ziele z apteczką, ziele z chemikaliami tworzymy apteczkę. Albo proch strzelniczy. Z tym i tworzymy amunicję. O, spoko. Mamy dwie apteczki, też mamy trochę ammo. Ja bardziej bym ammo chyba stworzył, bo apteczki mamy dwie, chociaż nie mam pojęcia. Mam proch strzelniczy, mam tutaj gdzieś proch strzelniczy. Wolę mieć w sumie zawsze więcej ammo niż ten. Więcej niż mniej tego ammo. Dobra, czyli zioło też warto mieć ze sobą w sumie. Jak z zioła się tworzy, gdzie mam tu ziele? Miałem gdzieś ziele też tutaj w tej skrzynce. Ziele, ziele, ziele. Tutaj. No i mamy 25 ammo, tylko nie mamy z czego strzelać. Mamy amunicję, nie mamy pistoletu. Nice. Można i tak. No, bo jakaś ta Zoe do mnie zadzwoniła, ta teraz nie chce odbierać. O. Mam wytrych. Albo śrubokręt po prostu. Nie no, serio, czat, chcecie, żebyśmy dalej lecieli? Bo tu jest zapis i fajnie by było to wszystko zapisać, co nie? Godzinę gramy. Został ktoś jeszcze, bo na czacie cicho? Tak. Myślę, że są spięci tak bardzo jak ja. Przy tej gierce mi jaja do dupy prawie weszły. Z tego stresu. Jeszcze? Godzinę graliśmy. I tu zapis jest taki idealny. No dobra, najwyżej. Ech. Jak nie udało, jak się udało. I teraz telefon dzwoni.
You did good, Ethan.
Zoe, right? What the fuck are they?
O, dobrze pamiętam, że jest Zoe.
Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house.
Nie, jeszcze trochę chyba.
There might be a way out through the main hall.
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
Ach.
Hell of a girl.
Przez main hall? Czyli tam. Co ja mam teraz? Pod jedynką mam kurwa śrubokręt, jakieś ładne zaszywki stylowe, no. Nie będzie tu tatusia?
Chyba nie ma. Nie jestem pewny, ale chyba nie ma. Idę pozwiedzać troszkę. Bo jak latałem, jak powalony, to nie miałem szansy zwiedzić tu wszystkiego. Miałem na przykład zobaczyć tego zdjęcia. No garaż też właśnie. Fajnie by to było pójść. No, takie zdjęcie. No, pójdziemy tam. Tu są jakieś drzwi. To są do głównej sali, okej, czyli tam jeszcze nie idziemy. Pójdziemy pierw do garażu. Może, a to nie jest ten jego synek? Lukas. Znowu to samo szalone małżeństwo. 25. rocznica ślubu Jacka i Margaret. A, pójdziemy do garażu, myślę. <laughs> Jaka śmieszna figurka. Myślę, że pierw do garażu pójdziemy, no. Zanim pójdziemy do tej głównej sali. Może babcia się tu pojawiła gdzieś. Babciu! Kurna, ta babcia szybka na tym wózku, jak tak szybko uciekła. O, zioło. Zamknij lodówkę, bo się rozmrozi. Nie podobają mi się te odgłosy, wiecie? A to już sprawdzałem. Kto to tak wali? Tam ktoś jest! Widzicie cień? Czy to drzewo jest po prostu?
Hey, over here. Open up.
Czekaj, bo mam wytrych, otwieram.
Hey, over here.
O, apteczka, myślałem, że broń. Ej, a dasz mi broń, jak podejdę tam, czy na mnie wyskoczysz?
Hey, you.
No hej ty, no ja nie wiem, czy jesteś dobry, czy zły.
Hey.
Co?
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up.
Policjant.
Now, sir, do you live here?
Niby dobry.
I mean, is this your property?
Nie! Zobacz, że mam szwy na rękach.
What? Me? No. No.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
You don't understand. I gotta get out of here.
Now, calm down.
You're not listening to me.
Calm down.
There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
No zarąbiliście, daj mi broń.
Are you kidding me?
Like I said, we've had several missing persons calls.
And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
All right. I'll tell you whatever you want.
All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there.
Aha.
Hey, wait. You gotta give me your gun.
No, no.
<laughs> You must have lost your mind.
To chyba jednak do garażu mieliśmy pójść.
Look, officer.
Hey, deputy.
Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife?
<laughs>
Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now.
Fucking pocket knife?
What am I gonna do with a knife?
Ej, no lepszy to niż nic, co nie? Już nie bądź taki wybredny, gościu. Wytrych był jednorazowy? No kurde, niedobrze. Dokładnie, wjeżdżam w to na pełnej. W sumie to się chyba uleczymy, co? Mamy ekran czerwony. No widzisz? Dzięki nożowi możesz to przeciąć. Ja nie wiem, bo ta Zoe mi mówiła, żeby iść do głównej sali. O, patrz, Guntak. Tak bardziej precyzyjnie. Ej, jesteśmy uratowani! Ej, czekaj, bo kurczę, ona mówiła o głównej sali, a my idziemy do garażu. Nie wiem, czy nie olewanie tej Zoe to jest dobrym tym. Czarny nie mówię. Czy to nie jest dobrym wyjściem?
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now, first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Try me. Hey, put that door back up. Put that door back up.
Wait!
What are you doing?
Wait!
Fuck it! I'm gonna kill every one of you.
Nie zrobiło to na nim wrażenia, guys! Ała, co dwa razy atakujesz? Wow. Kluczyk samochodowy?
<laughs> You gonna have to do better than that, boy.
No chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. No kurwa, nie trafisz mnie tak. Z daleka.
All right, bring it on.
No, zginiesz? Co się cieszysz?
Oh, shit! That's glory!
On żyje! Co ja mogę zrobić teraz? Mogę coś zrobić? Gościu, ty się naucz jeździć może.
Let's finish this, you and I.
Porąbany jesteś, gościu.
Oh, yeah! I'm gonna take you for a ride.
No, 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 no!
No!
No, gościu! Uff! Udało się? Uniknąć tego? On nadal żyje. Porąbany! O kurna, gdzie on miał ten pistolet? Gdzie jest jego pistolet?
Oh, boy!
On żyje?
Now look what you've done, motherfucker! This isn't the end, you know?
Czy on w końcu zginie? O jest, tu jest pistolet. Nie żyjesz? Na pewno? 100%? Dobra, chyba nie żyje.